Cześć, tu Cyfrowy Kocioł. Zastanówcie się przez chwilę, co byście powiedzieli, gdyby wam zdradził, że właśnie teraz w laboratorium w Australii działa komputer zbudowany z 800 tysięcy żywych ludzkich neuronów. I że możecie wynająć jego moc obliczeniową za $300 tygodniowo. To nie scenariusz nowego Blade Runnera. To dzieje się naprawdę. Poznajcie Cortical Labs CL1, maszynę, która zaciera granice między krzemem a biologią i może być zapowiedzią największej rewolucji w technologii od czasów wynalezienia mikroprocesora. Zapomnijcie o wszystkim, co wiecie o komputerach. CL1 nie ma tradycyjnego procesora opartego na tranzystorach. Jego sercem jest tak zwany wetware, połączenie krzemowego chipa z żywą tkanką. Na specjalnej płytce hodowane są setki tysięcy ludzkich neuronów pozyskanych w laboratorium z komórek macierzystych. To wszystko zamknięte jest w obudowie, która bardziej przypomina statek kosmiczny niż peceta. To zaawansowany system podtrzymywania życia. Działają tu pompy imitujące serce, filtry pełniące rolę nerek i systemy dostarczające substancje odżywcze, by utrzymać neurony przy życiu przez 6 miesięcy. Ale po co to wszystko? Z dwóch powodów. Po pierwsze, efektywność energetyczna. Nasz mózg, najbardziej zaawansowany komputer, jaki znamy, działa na mocy zaledwie 20 watów. Tyle co ściemniona żarówka. Odtworzenie jego możliwości na krzemie wymagałoby mocy liczonej w megawatach. CL1, choć to dopiero początek, jest już teraz nawet 100 razy bardziej energooszczędny niż tradycyjne systemy AI, zużywając zaledwie kilka watów mocy. To gigantyczny krok w stronę zrównoważonej sztucznej inteligencji. A teraz drugi, ważniejszy powód, który może zmienić życie milionów. Tego komputera się nie programuje w tradycyjny sposób. Jego się uczy, tak jak człowieka. Neurony w CL1 mają zdolność do plastyczności. Samodzielnie tworzą i reorganizują połączenia w odpowiedzi na bodźce elektryczne. Naukowcy udowodnili to już wcześniej, ucząc poprzednią wersję systemu, nazwaną DishBrain, grać w Ponga. Sieć neuronów sama zrozumiała zasady i nauczyła się odbijać piłeczkę. Co to oznacza w praktyce? Medyczną rewolucję. Wyobraźcie sobie, że możemy pobrać komórki skóry od pacjenta chorego na padaczkę czy Alzheimera, wyhodować z nich neurony i stworzyć na chipie CL1 jego osobisty, miniaturowy model mózgu. Dzięki temu, zamiast latami testować na nim leki metodą prób i błędów, możemy w kilka tygodni sprawdzić dziesiątki substancji na jego biologicznym bliźniaku i znaleźć tę najskuteczniejszą. To koniec z jednym lekiem dla wszystkich. To era ultra spersonalizowanej medycyny, a przy okazji ogromne ograniczenie testów na zwierzętach. Oczywiście, to wszystko brzmi równie fascynująco, co niepokojąco. Naturalnie rodzi się pytanie, czy taka maszyna może zyskać świadomość? Twórcy z Cortical Labs uspokajają. Absolutnie nie. CL1 nie ma uczuć ani subiektywnych doświadczeń. To wyspecjalizowane narzędzie obliczeniowe, a jego inteligencja jest zamknięta w pudełku. Bez możliwości ewolucji, poza kontrolą. Mimo to każda instytucja, która chce kupić CL1 za 35 tysięcy dolarów, musi uzyskać specjalne pozwolenie etyczne. CL1 nie zastąpi jutro waszych laptopów do gier. To przełomowe narzędzie dla nauki, które otwiera drzwi do świata syntetycznej inteligencji biologicznej.
Jesteśmy świadkami narodzin nowej dziedziny, w której oprogramowanie trenuje się na żywej ludzkiej tkance. Dziś to ciekawostka, jutro może być standardem w każdym laboratorium. Jestem niesamowicie podekscytowany i trochę przerażony tym, co przyniesie przyszłość. A wy? Co sądzicie o komputerach na ludzkich neuronach? To nadzieja dla medycyny czy równia pochyła w stronę dystopijnej przyszłości? Dajcie znać w komentarzach. Rozpętajmy burzę mózgów, tym razem tych krzemowych. Dzięki za dziś. Jeśli chcecie być na bieżąco z technologiami, które zmieniają świat, subskrybujcie Cyfrowy Kocioł. Do zobaczenia!